Urywki. Urywki z kalendarza.
No i dziś środa, więc pan skrzypek już zwarty i gotowy. Filip Jaślar, pierwsze, a w zasadzie czołowe skrzypce grupy MoCarta. Dzień dobry.
Dzień dobry. Myślałem, że miewam kłopoty finansowe. Do wczoraj tak myślałem, kiedy to usłyszałem, że Taylor Swift, gwiazda popu, zarobiła w tym roku o 120 milionów dolarów mniej niż w ubiegłym roku. Gdybym ja zarobił o 120 milionów dolarów mniej niż rok temu, no to teraz nadawałbym do Państwa w nagrodę za dobre zachowanie. Dziś piąty dzień lipca, imieniny obchodzą Trofima i Przybywoj. Wszystkiego najlepszego. Czas na interesującą rocznicę 5 lipca 1687 roku Isaac Newton opublikował dzieło pod tytułem, uwaga, będę mówił po łacinie, Philosophiae Naturalis Principia Mathematica, czyli o obrotach sfer niebieskich. Nie, to Kopernik, a tytuł dzieła Newtona tłumaczymy Matematyczne zasady filozofii naturalnej. Wraz z publikacją dzieła rozpoczęły się moje kłopoty z fizyką w szkole podstawowej i liceum, zakończone jednak dopuszczeniem mnie do egzaminu maturalnego. Niech go pani puści fizykiem, to on na pewno nie będzie. I faktycznie proroctwo się sprawdza. W swoim dziele genialny fizyk, mówię teraz o Newtonie, nie o sobie, przedstawił między innymi prawo powszechnego ciążenia i tym samym rozpoczęły się problemy milionów ludzi na całym świecie. Codzienne okrzyki przerażenia dochodzące z łazienki po kontakcie z wagą są konsekwencją pracy Newtona. Omdlenia i zasłabnięcia osób katujących się drakońskimi dietami, mającymi ograniczyć bezwzględne prawo ciążenia, to wszystko przez Izaaka. Potłuczone talerze, rozbite szklanki. Za te wszystkie nieszczęścia możemy obciążyć lekkomyślnego fizyka. Co prawda Newton, przeczuwając falę nieszczęść spowodowanych swoim wynalazkiem, napisał kilka zdań pocieszenia, ale to tylko czcze gadanie. Newton pisze, że mój telefon jest przyciągany przez Ziemię, ale również mój telefon przyciąga do siebie naszą planetę. Nie pociesza mnie to, kiedy patrzę na stłuczony ekran mojej komórki, która ten konkretny pojedynek na grawitację przegrała z Ziemią. Obserwację Newtona potwierdził mój znajomy. Wracając wieczorem do domu, wytworzył nagle tak silne pole grawitacyjne, że plecami przyciągnął do siebie chodnik. Skończyło się na kilku siniakach i porannym bólu głowy. Kolega nie wytoczył Newtonowi procesu. Jednak nie tylko nieszczęścia powoduje prawo powszechnego ciążenia. Dzięki niemu, oparty o struny smyczek, wydobywa dźwięki z moich skrzypiec. Dla mnie to szczęście. Dlatego na cześć Newtona.
Dziękuję.
Dziękuję. No, pięknie powiedziane. Obserwacje Newtona. No jeśli ktoś ma takie nazwisko, to przecież to już zwiastuje problemy z wagą, prawda? I nie ma się czemu dziwić. Skrzypek, czołowy skrzypek grupy Mozarta, Filip Jaślar, także poliglota, jak państwo słyszeli, bo po łacinie. Troszkę się przestraszyłem, jak zapowiedział, że po łacinie, bo oj, łaciny to też na polskim wybrzeżu można usłyszeć. Oj, można. Za 4,5 siódma.